Cześć, nazywam się Ania Czerkies, jestem behawiorystą i trenerem psów i dziś odpowiem na pytanie, które pojawia się bardzo często w kontekście reaktywności i agresji u psów. Zdarza się tak, że trafiacie do nas z psem, który na spacerze najczęściej prezentuje cały szereg zachowań agresywnych, czyli na przykład szczeka, warczy, ujada, próbuje ugryźć kogo tam akurat ma jako swój bodziec, czyli na przykład ludzi, czy inne psy, czy cokolwiek innego. I w momencie, kiedy informujemy Was o tym, jak my widzimy sytuację psa po analizie przypadku, mówimy Wam na przykład, że pies ma ogromny problem z lękiem. I to często wywołuje u Was zdziwienie, dlatego że jak to, pies się boi, a jednocześnie się rzuca na coś, w ogóle przecież nie ma to sensu. Otóż ma sporo sensu, dlatego że owszem, ucieczka, czyli albo unikanie tego bodźca, który stresuje psa, jest jedną z możliwości, jedną z reakcji, którą może zaprezentować pies, ale równie dobrze pies, który czuje się zmuszony do interakcji z takim bodźcem, czyli na przykład jest na krótkiej, napiętej smyczy i nie ma specjalnie zbyt wielu możliwości ominięcia takiego bodźca, może poczuć się zmuszony do użycia tych narzędzi, które ma, czyli na przykład zębów. I to, jeżeli popatrzymy na to z perspektywy psa, wcale nie jest specjalnie dziwne. Pies, jeżeli miałby wybór, najczęściej i najprawdopodobniej będzie próbował konfliktu unikać, chociażby przez zwiększenie dystansu od bodźca, ale jeżeli nie ma takiej możliwości, cóż, sięgnie po takie narzędzia, jakie ma do dyspozycji. I teraz często pytacie też dlaczego tak się dzieje, jeżeli na przykład bodziec jest jeszcze dość daleko i nie jest to przecież tak, że pies jest gdzieś tam przyparty do muru. I skąd się takie zachowanie bierze? Dlaczego ono się rozlewa? Na przykład na początku miało miejsce tylko w przypadku mijania, nie wiem, wysokich mężczyzn, a teraz tak naprawdę każda osoba pojawiająca się na horyzoncie już takie zachowanie wywołuje. Przede wszystkim dlatego, że w takich zachowaniach defensywnych zawsze, albo przynajmniej prawie zawsze, pies odnosi sukces. Co to znaczy? W momencie, kiedy próbuje odstraszyć takim zachowaniem osobę jakąś tam, czy innego psa, to nie ma znaczenia, no ta osoba albo ten pies w jakimś momencie zniknie, czyli na przykład pójdzie sobie tam, gdzie miał iść, czy tam, gdzie miała iść, Lub na przykład naprawdę się wystraszy i zmieni kierunek, czy przejdzie na drugą stronę ulicy, czy cokolwiek. Efekt jest zawsze taki sam. Pies otrzymuje super nagrodę w postaci zwiększonego dystansu i ulgi. I to właśnie poczucie ulgi jest tą super nagrodą, którą mózg psa dostaje w momencie, kiedy taka właśnie reakcja psa odnosi swój skutek, czyli kończy się sukcesem. Jeżeli coś powtarzamy, jeżeli tak analogicznie do nagradzania psa na przykład jedzeniem czy zabawą, jeżeli coś wzmacniamy i nagradzamy całą serię takich zachowań przez jakiś czas, takie zachowanie będzie się wzmacniało. Taki jest sens nagradzania. I to samo mamy w tej sytuacji, w której pies sam powoduje, jakby przynosi sobie sam uczucie ulgi, ten bodziec się od niego odsuwa, znika z jego pola widzenia, mózg zostaje super nagrodzony, pies czuje się bezpieczniej i tak samo jak analogicznie do tego, jak działa to w przypadku jedzenia, też tworzy się duża historia wzmocnień i pies wyciąga jedyny słuszny wniosek. Jeżeli szczekam, jeżeli ujadam, zachowuję się agresywnie, w końcu dadzą mi spokój, będę mógł spokojnie sobie tutaj spacerować i węszyć dalej, będzie bezpieczniej. Dlatego właśnie psy, które atakują z lęku i nie, nawet jeżeli mamy na myśli tutaj psy, które mają już na koncie pogryzienia, to nie zawsze są psy, które są, może inaczej nawet, to bardzo rzadko są psy, które są agresywne tak ofensywnie. Gro psów, które trafiają do nas ze swoimi opiekunami, które mają problem właśnie z agresją tego rodzaju, trafiają do nas z agresją defensywną, czyli taką, która bardzo często bierze się z gdzieś przegapionych sygnałów stresu i właśnie z wysokiego poziomu lęku u psa. Zachęcam Was do zostawienia swoich doświadczeń z pracą z psami agresywnymi czy reaktywnymi pod filmikiem w komentarzach i do zapoznania się z artykułami, które podkleimy w opisie filmiku.